Kiedy pierwszy raz mamy styczność z piwami irlandzkimi, takimi najbardziej znanymi jak właśnie Guinness bądź Murphy's, w środku jesteśmy w stanie odczuć, że coś nie gra, że nie gra, a nawet gra, bo coś w środku poza tym piwem jest. Lepiej to słychać w przypadku pustej puszki. Ewidentnie słychać, że jest jakaś kulka. Ale po co tą kulkę do tego piwa się dodaje? Kulka ta wygląda tak. O, taka mała plastikowa. Otóż kulka ta na etapie produkcyjnym, kiedy owe piwo jest już wlane, bądź nawet wlane jeszcze nie jest, jest już pusta puszka, bez tej górnej części, maszyna wrzuca taką kulkę. Kulka ta jest napełniona azotem bądź mieszaniną gazów, w których przeważa właśnie azot i ona sobie osiada na dnie. Maszyna nalewa piwo, później yy, daje górną pokrywę, piwo jest wtedy hermetycznie zamknięte, kulka sobie pływa, schodzi, schodzi na dno. W przypadku, kiedy piwo zostanie otwarte, zarówno azot zawarty w kulce, nie powiedziałem jeszcze, że ta kulka ma laserem zrobiony otworek, jego tutaj nie widać. Otworek jest wielkości zero przecinek sześćdziesiąt jeden milimetra. No i, no i można go wykonać tylko, tylko metodą laserową. Kiedy piwo jest otwierane, wtedy gaz z kulki ulatnia się i miesza razem z dwutlenkiem węgla, który powstaje podczas produkcji piwa. W przypadku, kiedy piwo jest ciepłe, gaz może się na tyle mocno ulotnić, że może nam się wylewać z puszki. Dlatego irlandzkie piwa i ogólnie piwa z kulką dobrze jest wcześniej dobrze schłodzić. Wtedy, kiedy mamy już otwarte piwo, nalewamy je do szklanki i piana, nieważne jakbyśmy mocno nalewali, czy, czy byśmy przechylili tak, czy nalewali po szklance, czy w dziewięćdziesiąt stopni, nie ma to tak naprawdę większego znaczenia z tego względu, że ta piana em, Z własnego doświadczenia powiem, że no nie jest wtedy grubsza niż tyle, więc do, we wszystkich szklankach półlitrowych mieści się jak najbardziej. Jeszcze zostaje troszeczkę tam miejsca dla, dla ewentualnej większej ilości tej piany. No i nie wybucha, tak jak w przypadku najpopularniejszych lager, lagerów. Ale dobra, po co tak naprawdę dodaje się tą kulkę? No bo przecież no, piwo ma ten dwutlenek węgla, więc piana tak czy tak by była. Otóż po to, że ma ta piana dzięki tej mieszaninie e, azotu z dwutlenkiem węgla e, imitować pianę z piwa beczkowego. Piana z Guinnessa, jeśli czy tam właśnie z takiego Guinnessa beczkowego, jeśli nigdy nikt nie miał z nią styczności, to jest ona no taka niemalże jak bita śmietana, albo prawie, prawie jak bita śmietana, jest naprawdę bardzo gęsta piana. Także porównanie z, z bitą śmietaną jest, no może jest to inaczej. Między normalną pianą z piwa, konsystencją między normalnej piany z piwa, a pianą e, z bitej śmietany. Powie, dajmy, tutaj jest ta, tutaj ta, po środku to jest właśnie e, piana z Guinnessa. Ma ona bardzo malutkie pęcherzyki. A w, no i cały czas utrzymuje się w piwie i to właśnie wszystko dzięki takiej kuleczce, takiemu widgetowi, bo to się nazywa widget. Dzięki temu widgetowi on może mieć też inny kształt tak naprawdę, może być w kształcie jakiegoś pływaka, w sumie pływak może być też i taki, ale bardziej tak jak jakiej takiej boi, taka, takiej, takiej, takiej podłużnej. Nie ma tak naprawdę jego kształt większego znaczenia, bo yy, głównie chodzi o to, żeby z puszki ta kulka nie wypadła. Więc od razu mówię, że kul, nawet gdybyśmy chcieli z puszki pić Guinnessa, aczkolwiek no Guinnessa z puszki to tak trochę kiepsko pić. Wręcz powiedziałbym, że nie pasuje. W tej sytuacji, no, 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 kiedy kulka jest większa niż y, miejsce wylotowe na piwo, oczywiście kulka nam nie wypadnie i kiedy gaz się ulatnia, jest ona na tyle lekka, że kiedy piwo się wylewa, kulka idzie sobie do tyłu. Gdzie jeszcze występują piwa z kulką? Kiedyś miałem australijskie piwo, już nie pamiętam nazwy, i ono właśnie również, również miało kulkę. Podejrzewam, że był to jakiś klon, już nawet nie pamiętam, co to był za styl, ale z tego, co mi się wydaje, to nie był na pewno stout.
Też miało kulkę i jeszcze parę lat temu, yy, będąc w Brnie, piłem piwo bodajże Velvet i ono również kulkę miało, ciemne piwo. No ale szczerze mówiąc, z tych piw, które mają kulkę i są dostępne na naszym rynku, bądź ogólnie które, które, które piłem, to jednak yy, w pierwszej kolejności najwyżej stawiałbym Guinnessa, później Murphy's, a później tak naprawdę już yy, i całą resztę.